Amerykański ksiądz udzielił kilkunastu tysięcy nieważnych chrztów. Kilkanaście tysięcy, a może i kilkaset tysięcy ludzi ma ogromny problem, ponieważ chrzest w Kościele rzymskokatolickim otwiera drogę do innych sakramentów. Chrzest jest też jednym z elementów, który jest konieczny, aby być zbawionym. Zapraszam na film. Witajcie. Dzisiaj w krótkim filmiku chciałbym wkleić fragment filmu Raya Comforta z programu Living Waters z lektorem. Podłożyłem pod to głos, aby lepiej Wam się oglądało. Zamiast napisów, które zwykle pojawiają się na innych naszych kanałach. Krótki fragment bardzo głośnej sprawy, bardzo głośnej, no niektórzy powiedzieliby afery, jaka wybuchła w amerykańskim kościele rzymskokatolickim. Nie bez echa obeszło się to także w Polsce, chociaż przyznam szczerze, że sam jestem zdziwiony. Nie wyciągnięto tak dużych konsekwencji. No właśnie, dlaczego? Ale wracając do początku, do tematu tego filmiku, chrzest w kościele rzymskokatolickim, czym jest? Może część z Was wie, może część nie. Wydaje się, że prawie 90, może nawet 9% Polaków to ludzie ochrzczeni w kościele rzymskokatolickim. Niektórzy przywiązują do tego ogromną wagę, niektórzy Polacy traktują to jako już prawie świecki obyczaj. No właśnie, a czym jest chrzest w kościele rzymskokatolickim? Dlaczego wypowiedzenie formułki, dobre wypowiedzenie formuły jest takie ważne? Zapraszam na krótki film Living Waters i później mój komentarz na te tematy. Powiem też, czy chrzest jest konieczny do zbawienia, co mówi na ten temat Pan Jezus, apostołowie, o czym możemy przeczytać w Biblii. Zostałem ochrzczony jako niemowlę, ale na pewno to nie wyglądało tak. To wygląda jak coś bardzo szalonego. Nigdzie Biblia nie mówi, aby robić takie rzeczy dzieciom. Nie jest nawet powiedziane, żeby dzieci delikatnie pokropywać wodą.
It doesn't even say to gently sprinkle. This is why it's such a tragedy that a Catholic priest lost his job for saying one wrong word years and baptizing Phoenix has resigned from his parish.
Dlatego to wielka tragedia, że ksiądz traci pracę przez to, że wypowiadał jedno niewłaściwe słowa przez lata, udzielając chrztu niemowlętom.
Catholic priest resigned from his parish. Phoenix priest is out of a job after church officials discovered he performed thousands of baptisms incorrectly in Arizona and California.
Ksiądz rezygnuje z pracy w swojej parafii. Ksiądz z Phoenix zostaje bez pracy. Po tym jak kościelni urzędnicy odkryli, że przeprowadził tysiące chrztu nieprawidłowo w Arizonie, w Kalifornii.
The church now says those baptisms are not valid.
Potwierdzono tysiące nieprawidłowych chrztów w Arizonie, w Kalifornii.
Diocese confirming Father Andres Arungo incorrect wording in all baptisms prior to June of last year, resulting in thousands of those baptisms being invalidated.
Kościół twierdzi teraz, że te chrzty są nieważne. Diecezja to potwierdza, że ojciec Andreas Oregano użył nieprawidłowych, błędnych sformułowań we wszystkich chrztach sprzed 17 czerwca ubiegłego roku, co spowodowało, że tysiące chrztów zostało unieważnionych.
Down to one word he said wrong for all those years. Bishop Olmsted says Arrondo had been saying, "We baptize" instead of "I baptize."
Wszystko sprowadza się do jednego słowa, które mówił źle przez te wszystkie lata. Biskup Olmsted mówił, że Arellano mówił my chrzcimy zamiast ja chrzczę.
Vicar talked to babies is just a tradition of it has nothing to do with anyone's relationship with God or the poor I could tell him not to stress over the issue because baptizing his or her eternal salvation.
Gdybym mógł porozmawiać z tym księdzem, przytuliłbym go i powiedziałbym mu, żeby się nie stresował, ponieważ chrzczenie niemowląt i tak nie jest biblijne.
Jesus said to let the little children come to him, but no amount of saves anyone his or her eternal salvation.
To tylko ludzka tradycja. Nie ma to nic wspólnego z niczyją relacją z Bogiem, ani z Jego wiecznym zbawieniem.
Gentiles in Acts chapter 10 received the gift of salvation they were baptized in water.
Poganie w Dziejach Apostolskich w rozdziale 10 otrzymali dar zbawienia, zanim zostali ochrzczeni w wodzie. Dzieje się tak dlatego, że to Boża łaska zbawia, a nie zbawiają nas nasze obrzędy.
That's because it's God's grace that saves, not anything we do. That's because it's God's grace that saves, not anything we do.
Okej, kilka myśli. Pierwsza myśl jest taka, jeżeli jesteś rzymskim katolikiem, to myślę, że bardzo ważne jest to, abyś zastanowił się, czy masz poprawnie udzielony chrzest. Jeżeli ksiądz przy twoim chrzcie wypowiedział błędną formułę, to nieważny jest twój sakrament pierwszej komunii, nieważne jest twoje bierzmowanie i nieważne jest twoje małżeństwo. Tak twierdzi Kościół rzymskokatolicki, tak twierdzi hierarchia, tak twierdzą biskupi. Konsekwencje źle udzielonego chrztu są, no, moim zdaniem straszne. Każdy rzymski katolik powinien się zastanowić, czy ma poprawnie udzielony chrzest, bo jeżeli nie, to całe jego życie duchowe może być wielką fikcją. Chrzest w Kościele rzymskokatolickim to pierwszy i najważniejszy sakrament, jak czytamy w katechizmie Kościoła katolickiego, wyciska na duszy znamię, niezatarte znamię. Otwiera drogę do innych sakramentów i jak czytamy w katechizmie Kościoła rzymskokatolickiego, chrzest jest konieczny do zbawienia. Czasami, kiedy otworzymy dokumenty Kościoła rzymskokatolickiego, możemy przeczytać, skąd Kościół bierze jakieś doktryny. I zachęcam do tego, aby czytać bardzo, bardzo dokładnie takie dokumenty. W katechizmie Kościoła rzymskokatolickiego przy punktach, które omawiają chrzest, często jest odniesienie do Ewangelii według świętego Jana, do 3 rozdziału, kiedy Pan Jezus rozmawia z Nikodemem. Za chwilę o tym powiem nieco więcej. To niezwykle ważne, abyśmy zawsze porównywali i sprawdzali to, co mówią nam różni ludzie. Tym bardziej, jeżeli dotyczy to naszego zbawienia. To najważniejsza rzecz w naszym życiu, bo na ziemi żyjemy niektórzy 20, niektórzy 50, niektórzy 70 lat, ale życie wieczne to wieczność. To więcej niż 100 lat, to więcej niż 1000 lat, to więcej niż milion lat. To wieczność. I tutaj decyduje się to, czy będziemy z Bogiem w wieczności, w niebie, czy będziemy w piekle cierpieli męki wieczne przez całe nasze życie, przez całe nasze życie wieczne. Ray Comfort w swoim krótkim filmie, który zacytowałem wcześniej, podał jeden bardzo ważny fragment, chociaż jest ich więcej. Fragment z Dziejów Apostolskich z 10 rozdziału. Pozwólcie, że przeczytam go, abyście zobaczyli, o czym on mówi. Gdy jeszcze Piotr mówił te słowa, cała sytuacja dzieje się w domu Korneliusza. To jest bardzo ważne. Korneliusz był poganinem, był dowódcą rzymskim, który miał widzenie anioła I ten anioł kazał wezwać mu Piotra. Wiemy ze Słowa Bożego, że Korneliusz był w jakiś sposób wierzący, wierzył w Boga, choć tak naprawdę, jak się zaraz okaże, nie znał tego prawdziwego, jedynego Boga. Piotr przychodzi i posłuchajmy, co jest dalej. A gdy Piotr jeszcze mówił, tłumaczył prawdę o Jezusie Chrystusie, o zbawieniu, Duch Święty zstąpił na wszystkich słuchających tej mowy i zdziwili się wierzący pochodzenia hebrajskiego, którzy przyszli z Piotrem, że dar Ducha Świętego został wylany także na pogan. Słyszeli bowiem ich mówiących językami i wielbiących Boga. Wtedy Piotr odezwał się, czy ktoś może odmówić wody, żeby byli ochrzczeni ci, którzy otrzymali Ducha Świętego jak my? Nakazał więc im ochrzcić ich w imię Pana i prosili go, aby pozostał u nich kilka dni. To bardzo ciekawy fragment. Zobaczmy, Piotr głosi, mówi Ewangelię, przedstawia Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Ludzie wierzą w to, Duch Święty zstępuje na nich w tym momencie. W konsekwencji zostają ochrzczeni. Widzimy obrzęd chrztu, szczególnie w dziejach apostolskich. Zachęcam, przeczytajcie dzieje apostolskie i listy i sprawdźcie. Zawsze jest po wyznaniu wiary i pokucie. Niektórzy mówią, że wiara i pokuta to dwie strony tej samej monety. Przychodzą naraz i są darem Ducha Świętego. I w konsekwencji tego następuje chrzest. Kościół rzymskokatolicki obrócił to, powiedzielibyśmy, do góry nogami. Najpierw chrzci dzieci, a później mówi, oni powinni uwierzyć. To jest sprzeczne ze Słowem Bożym, sprzeczne jest z Ewangelią, z nauką apostolską, z nauką Pana Jezusa i z nauką apostołów. Ale Kościół rzymski czasem odnosi się do trzeciego rozdziału Ewangelii Jana po to, aby pokazać, że Pan Jezus mówił o chrzcie wodnym jako o czymś, co jest konieczne do zbawienia. Ale otwórzcie swoje Biblię, sprawdźcie, nie słuchajcie mnie, nie słuchajcie mnie albo słuchajcie mnie i sprawdzajcie. Otwórzcie swoje Biblię i sprawdźcie, o czym tam jest mowa. Pan Jezus rozmawia z Nikodemem. Trzeci rozdział Ewangelii według świętego Jana to jest rozmowa Pana Jezusa z Nikodemem. Nauczyciel żydowski, jeden z członków Sanhedrynu, jeden z najdoskonalszych, z najznamienitszych i najbardziej wykształconych Żydów, nauczycieli żydowskich, przychodzi do Jezusa Chrystusa nocą, wyznaje, że jest kimś niezwykłym, że Jezus Chrystus przychodzi od Boga. W tym momencie nie jesteśmy jeszcze pewni, czy Nikodem wierzy, że Jezus jest obiecanym Mesjaszem, ale wydaje świadectwo, że wie, że przychodzi od Boga, bo czyni cuda, które potwierdzają to, że wyszedł od Boga, że jest posłany przez Boga. I toczy się rozmowa. Pan Jezus mówi tak.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś się nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem zapytał go, jakże może człowiek narodzić się na nowo, będąc stary? Czy może powtórnie wejść do łona swojej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś się nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, jest ciałem, a co się narodziło z ducha, jest duchem. Niezwykłe słowa i mógłbym o nich opowiadać długo, ale nagrywałem już kiedyś o tym film, poszukajcie na naszych kanałach. Chcę dotknąć tylko kilku punktów. Zobaczcie, w momencie, kiedy Jezus Chrystus żył, kiedy Jezus Chrystus chodził po ziemi, kiedy Nikodem przychodzi do Niego, nie było jeszcze chrztu Chrystusa w rozumieniu naszym dzisiejszym, chrześcijańskim. Ten chrzest Pan Jezus ustanowił tak naprawdę przed swoim wniebowstąpieniem, bo wtedy Pan Jezus powiedział: idźcie, czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcijcie je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. I to zaczęli czynić apostołowie. Natomiast kiedy Nikodem przychodzi do Pana Jezusa, ten chrzest nie istniał. W tych słowach więc nie może chodzić o chrzest wodny, nie może chodzić o zanurzenie czy o pochlapanie kogoś wodą. Ale o co w tych słowach chodzi? Kiedy zobaczymy na cały fragment, na szerszy kontekst i przeczytamy go może raz, może kilka razy, na pewno zobaczycie w pewnym momencie Pan Jezus pyta Nikodema: ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zadajesz mi takie pytania, moglibyśmy tak to <laughs> sparafrazować, a przecież to jest zapisane w Biblii, w piśmie, które macie, w Starym Testamencie. I to nas kieruje do tego, abyśmy przeszli i zaczęli zastanawiać się, o czym Pan Jezus mówił. Co Nikodem powinien wiedzieć? Co powinien wiedzieć, a czego nie wie, albo o czym zapomniał, albo nie zwrócił na to uwagę, czytając Biblię. I są dwa takie fragmenty, ja przeczytam jeden, Księga Ezechiela, 36 rozdział, wersety 24 do 28. Bóg mówi przez proroka Ezechiela: Zabiorę was bowiem spośród narodów, zgromadzę was z wszystkich ziem. Pokropię was wodą czystą i będziecie czyści. Oczyszczę was z wszystkich waszych nieczystości i ze wszystkich waszych bożków i dam wam nowe serce i włożę nowego ducha do waszego wnętrza. Wyjmę serce kamienne z waszego ciała, a dam wam serce mięsiste. Włożę mego ducha do waszego wnętrza i sprawię, że będziecie chodzić według moich ustaw, będziecie przestrzegać moich sądów i wykonywać je. Zamieszkacie w ziemi, którą dałem wam i waszym ojcom. Pan Jezus mówi, przypomina Nikodemowi, wróć do Starego Testamentu, czytaj dobrze Słowo Boże. To było zapowiedziane. Bóg zapowiedział, że w pewnym momencie historii uczyni tak niezwykły cud, który dla nas jest czymś niezrozumiałym, że włoży swojego ducha w serca ludzi, niektórych ludzi. Oczywiście tych ludzi, którzy pokutują i wierzą w Jezusa Chrystusa. To jest ta zapowiedź, że Bóg obmyje nas z grzechów. Kiedy wyznajemy, kiedy pokutujemy, Bóg obmywa nas z naszych grzechów i wkłada w nas swojego ducha. To jest to nowozrodzenie. To jest to centralne miejsce, do którego powinien dążyć każdy człowiek, który chce być zbawiony. Nie dążyć do chrztu, do pochlapania wodą, ale dążyć do tego, aby Bóg zmienił jego serce, aby jego serce kamienne przemienił na serce mięsiste. I znam masę świadectw ludzi, którzy w niezwykły sposób zostali dotknięci przez Boga właśnie w taki sposób. Pokutowali, zobaczyli swoją grzeszność, pokutowali z grzechów, uwierzyli, że Jezus Chrystus jest Bogiem, a Bóg zmienił ich serce, zmienił ich wnętrze. Od tego momentu chcą żyć, chcemy żyć jako chrześcijanie nowozrodzeni, chcemy żyć całkowicie według słów Bożych. Nasze życie się nie liczy, liczy się to, co Bóg mówi. Nasze pomysły się nie liczą, liczy się to, co Bóg mówi, co powiedział i cały czas mówi w swoim słowie. I czasami ludzie pytają, nawet chrześcijanie, chrześcijanie ewangeliczni czy chrześcijanie biblijni, czy chrzest jest konieczny do zbawienia, bo pojawia się wielu nauczycieli, którzy tak twierdzą, powołując się chociażby na ten fragment. Ale kiedy otworzymy Słowo Boże, zobaczymy, no właśnie, co zobaczymy w Nowym Testamencie? Dwa pytania. Czy chrzest jest konieczny do zbawienia? Czy na zbawienie można zapracować? I odpowiedź jest jedna. Zbawienie jest z wiary, nie z uczynków. Zbawienie jest darem Boga. Chrzest nie może zbawiać, bo żaden z naszych uczynków, żaden z naszych obrzędów nie może zapewnić nam zbawienia. Zbawienie jest darem Boga. My nie możemy zbawić się z uczynków, bo grzeszymy, grzeszyliśmy i grzeszymy tysiące razy, setki tysięcy razy. Niczym nie jesteśmy w stanie nadrobić tych grzechów. Dlatego też konieczne jest to, aby to Bóg sprawiedliwość Chrystusa przelał na nas. Tylko w ten sposób możemy być zbawieni, jeżeli uwierzymy, że Jezus Chrystus jest Bogiem. I zobaczcie może jeszcze ten fragment. Ewangelia Jana, 3 rozdział. Dalej, ten trzeci rozdział jest niesamowity. Zachęcam, czytajcie go, przeczytajcie go wiele razy. Jeżeli macie wątpliwości właśnie co do chrztu, Jeżeli macie wątpliwości co do chrztu, co do tego, jak być zbawionym, czytajcie Ewangelię Jana, czytajcie list do Rzymian. Myślę, że wszystko wam się poukłada. Nie słuchajcie w sposób ślepy, bezrefleksyjny tego, co mówię, ale sprawdzajcie w Słowie Bożym, bo to Słowo Boże ma moc. I kiedy czytamy dalej trzeci rozdział Ewangelii Jana, Pan Jezus mówi takie słowa do Nikodema. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto w Niego wierzy, był zbawiony. Dalej w trzecim rozdziale mamy taki fragment. Pan Jezus mówi, kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, ale kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży zostanie nad nim. W szóstym rozdziale Ewangelii według świętego Jana w 40 wersecie czytamy: I to jest wola tego, który mnie posłał, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Tych fragmentów jest bardzo, bardzo dużo. Zbawienie jest z wiary. Z samej wiary. Ale pamiętajcie, zbawcza wiara nigdy nie jest sama. Jeżeli ktoś zostanie dotknięty przez Boga, jeżeli zostanie dotknięty prawdziwie, zmienia się jego życie. Zmienia się jego podejście do rodziny na lepsze, zmienia się jego podejście w pracy na uczciwsze. Zmienia się jego życie. Efektem zbawienia jest zmiana. Zbawienia nie da się zdobyć uczynkami, ale prawdziwe dotknięcie Boga, zbawienie człowieka zmienia tego człowieka. I widzimy tą zmianę w człowieku, w jego uczynkach, że jego uczynki są inne. Dlatego czasami osoby zbawione mówią: ludzie pytają mnie, dlaczego się zmieniłem. Ludzie pytają mnie, dlaczego żyję inaczej. Czy masz taki punkt zmiany? To bardzo ważne, kiedy myślimy o zbawieniu. Ale kiedy myślimy o swoim zbawieniu, czasami osoby mówią: poznałem Boga 20 lat temu, 10, 5, wtedy zostałem zbawiony. Ale ważne, abyśmy pamiętali, kiedy mówimy o naszym zbawieniu, o tym, w jakim miejscu jesteśmy dzisiaj. Ale to może temat na inny odcinek. Dzisiaj chciałem się odnieść do tych błędnych nauk Kościoła Rzymskiego, do wielu tragedii ludzkich. No właśnie, jakie wynikają z tych błędnych nauk. Zachęcam do tego, abyś czytał, abyś czytała Słowo Boże, abyście wszystko badali, szczególnie nauki rzymskokatolickie. Jeżeli uznacie, że ten film jest wartościowy, podzielcie się też ze znajomymi. Zapraszam do subskrybowania kanału. Dzięki temu będziecie informowani na bieżąco, kiedy jakiś film na naszym kanale opublikujemy. Za dzisiaj dziękuję, zachęcam, czytaj Słowo Boże, badaj, Tematu nie wyczerpałem, w bardzo, bardzo krótki sposób starałem się przekazać to, co najważniejsze. Temat jest olbrzymi, dlatego zachęcam do czytania Słowa Bożego i rozmawiania z innymi wierzącymi właśnie o Słowie Bożym.